Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezuprzedzeń, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, w medycynie ogólnej, w medycynie bólu i w akupunkturze. Proszę Państwa, dzisiaj chcę mówić o alergiach, czyli sposób na robaka. Dlaczego to jest sposób na robaka, będę wyjaśnię w przebiegu odcinka. Co to jest alergia? Alergia jest przesadną reakcją ustroju, systemu odpornościowego ustroju na pewien alergen. Alergen może być pyłki, to mogą być pyłki roślinne, mogą być roztocza, mogą być sierści zwierząt, jady owadów, środki żywnościowe, wreszcie lekarstwa, a nawet wysiłek sportowy. Ciekawy. Jakie organy są dotknięte i odpowiednio jakie objawy mamy? Może być dotknięta skóra z wysypką, ze zaczerwienieniem, z obrzękiem. Mogą być błony śluzowe i to od oczu, od spojówek przez nos, czyli katar sienny, to się mówi, zapalenie spojówek, drogi oddechowe. Jak wiecie, błony śluzowe rozpoczynają się nie od nosa i gardła i tak dalej, żeby te maski się nosiło, tylko od oczu. Na oczach masek nie było, nie? W czasie pandemii. No ale to tak nawiasem mówiąc. No i oczywiście układ krążenia może zareagować na tym w takiej zupełnie ekstremalnej reakcji dochodzi do wstrząsu anafilaktycznego, najczęściej z powodu ukąszenia owadów, niektóre środki żywnościowe, jak truskawki, orzechy, ale też i leki. Co to ma wspólnego z robakiem? Normalnie wygląda w ten sposób przy infekcji, że bakterie i wirusy, to znaczy infekcji bakteryjnej i wirusowej, nasz układ odpornościowy odpowiada w następujący sposób. Najpierw mamy tak zwane limfocyty T, T dlatego, że jest nazwa, ponieważ one wychodzą z grasicy, z thymus, also T, więc T. One rozpoznają napastnika, mówią, ach, to jest ten Brzydki napastnik, tak? Limfocyty B produkują przeciwciała przeciwko tym właśnie napastnikom, markują je, w ten sposób się po prostu przylepiają, mówią, to są te i musicie na nich ich atakować. To one ten sygnał przekazują makrofagom. I te makrofagi przyjmują ten sygnał i niszczą go. Tak to wygląda w przypadku infekcji wirusowej, infekcji bakteryjnej. W alergii, to znaczy na przykład reakcja na pyłki, to ustrój reaguje tak jak na parazytozy, także na wszystkie robaki, na wszystkie pasożyty, które nas mogą atakować. Jeżeli taki pasożyt, robak, powiedzmy leishmania czy inne, wejdzie pod skórę, to nie ma sensu go markować, ponieważ makrofagi sobie z nim nie poradzą. Po prostu nie poradzą go sobie. On jest zbyt duży, żeby go makrofag zjadł. Więc limfocyty B reagują inaczej. Tworzą one immunoglobuliny E, które łączą się z mastocytami, z komórkami tucznymi, które są bogate w histaminę. I te komórki tuczne wyzwalają tą histaminę, która wywołuje obrzęk, świąd i zaczerwienienie skóry. I to jest środowisko dla robaka niezupełnie inteligentne, ponieważ po pierwsze jest odczyn zapalny, po drugie można wydrapać tego robaka, to znaczy drapiąc się, jeżeli jest świąd, to możemy drapać się w tym i tego robaka wydrapać. Naturalnie w przypadku tych pyłków nie możemy ich wydrapać. Ustrój po prostu nie rozróżnia, nie odróżnia pyłków od robaków i dlatego to jest sposób na robaka. Są cztery rodzaje reakcji alergicznych, przy czym o czterech wspomnę tylko, ale najważniejsza jest ta natychmiastowa reakcja alergiczna po kontakcie z alergenem. To jest typ pierwszy. Drugi typ to jest reakcja cytotoksyczna, jak na przykład przy niezgodności grup krwi, które zostają przetaczane w czasie operacji na przykład. Trzeci typ to jest reakcja kompleksów immunologicznych prowadzące do zapalenia naczyń krwionośnych, tak zwany vasculitis.
I wreszcie czwarta, która jest opóźnioną reakcją komórkową. Przykładem tego jest egzema, czyli wyprysk kontaktowy, na przykład fryzjerzy, którzy mają do czynienia z różnymi farbami, szamponami i innymi. Kiedyś tam rozwijają niektórzy z nich oczywiście kontakt egzem, czyli wyprysk kontaktowy, alergiczny na skórze rąk i nie mogą wykonywać swojego zawodu, muszą się przekształcić na inny zawód. Podobnie na przykład też chirurdzy, czy personel pomocniczy na sali operacyjnej, który nie toleruje lateksu. Teraz już mamy też inne rękawiczki, ale było tak, że ci, którzy nie tolerowali lateksu, no musieli zrezygnować z pracy na sali operacyjnej. Więcej tych alergii typu pierwszego zdarza się w mieście. Dlaczego tak jest? Ponieważ mówi się o przesadnej higienie w mieście w porównaniu ze wsią, a poza tym kontakt z drobnoustrojami na wsi, jeżeli ktoś się wychowuje w gospodarstwie rolnym, gdzie jest i obora, i chlew, i kontakt z polami, łąkami, lasami i innymi, kontaktuje się już od dziecka z tymi substancjami, które potencjalnie mogą powodować alergię i u nich występuje bardzo rzadko. Natomiast występuje bardzo rzadko alergia w ogóle. Natomiast ci, którzy się wychowują w mieście, gdzie mamy zapylenie, gdzie mamy te drobne, drobne pyłki, które wywodują się z tego, że jest dużo samochodów, że opony się wycierają i hamulce i tak dalej, to wszystko unosi się w powietrzu, czego na wsi nie ma, przynajmniej w tym stężeniu. Dzieci i dorośli wychowujący się w miastach są bardziej podatni na alergię. Też mniejszy kontakt z drobnoustrojami związanymi z pokarmami. Bo nie czarujmy się, nie wszystkie dzieci na wsi myją owoce, idzie do ogrodu, zrywa to czy tamto i pałaszuje. Ja pamiętam, na truskawki chodziłem na pole, żeby <laughs> jaki był uprzejmy gospodarz, który mi zaproponował, a weź sobie tam troszeczkę. Z tym myciem to nie było tak za dobrze. W ten sposób jest flora jelitowa bardziej uboga u tych, którzy mieszkają w mieście, niż tych, którzy wychowali się na wsi.
Postuluje się ten mechanizm w propagowaniu leku Kijimea 53, który ma zawierać 53 różne rodzaje bakterii, które uzupełniają florę jelitową. W jaki sposób można leczyć objawowo? Bo to przede wszystkim, ponieważ to jest okres krótki, na przykład jeżeli chodzi o te pyłki roślinne, to jest właśnie późna wiosna, początek lata, to jeżeli jest sucho, naturalnie trwa to dłużej, jeżeli popada zdrowo, to wtedy to wtedy te alergie się zmniejszają. To są środki antyhistaminowe, które neutralizują histaminę, zapobiegają uwolnieniu histaminy. Czyli jeżeli widzimy, że zaczyna się okres alergii i ludzie są wrażliwi na pyłki, mogą już środki te w postaci tabletek brać zapobiegawczo. Najlepiej wieczorem, ponieważ one troszeczkę działają, powiedzmy, nasennie, powodują senność. Jeżeli już są te objawy, to najlepiej stosować je w formie kropli albo szpreju, bo krople na przykład do nosa, szprej do nosa, krople do oczu, tak samo jeśli chodzi o drogi oddechowe, bo ta alergia, która jest u góry, w górnym odcinku dróg oddechowych, przechodzi później do płuc i może powodować nawet rozwinięcie się astmy. Także w tym momencie można stosować te środki właśnie w ten sposób. To są środki antyhistaminowe, jeżeli są stosowane miejscowo, nie dają większych objawów ubocznych, to można je spokojnie podawać. Następnym to jest preparaty kortyzonu. Preparaty kortyzonu hamują generalnie reakcję systemu odpornościowego. Działają immunosupresyjnie. Ci, którzy się nie chcą, że tak powiem, codziennie wkraplać sobie, podawać tabletki czy szpreje używać, proszą czasem nawet, mam takiego pacjenta, który był notariuszem i adwokatem, który daj mi to wreszcie ten zastrzyk z kortyzonu depo w tyłek, przepraszam, no, domięśniowo i w ten sposób mam spokój na następne 6 tygodni. Oczywiście tego rodzaju terapia no, troszeczkę zaburza system hormonalny w ustroju i nie jest godna polecenia. Ale też są tabletki kortyzonu, są maści kortyzonowe też, które można stosować w razie obrzęków czy ukąszenia przez owady, krople, spray tak samo, krople do spojówek naturalnie, które zawierają też kortyzon i spray do nosa na przykład.
Najbardziej groźną, i tutaj muszę bardzo podkreślić dla tych, którzy są alergikami i którzy reagują bardzo intensywnie na ukąszenie na przykład przez osy czy pszczoły, na leki. Widziałem, znaczy byłem wezwany w czasie dyżuru w swoim czasie do pacjenta, który po podaniu domięśniowym diklofenaku rozwinął wstrząs i to nie było bardzo takie proste. Tak samo orzeszki i truskawki mogą powodować wstrząs anafilaktyczny, albo też wystarczy, że to jest obrzęk na przykład podgłośniowy, człowiek chory może się dusić. Tutaj są opisywane przypadki, gdzie konieczne było wykonanie nawet w prostych warunkach czy prymitywnych warunkach tracheostomii, żeby ten dotknięty tą przypadłością mógł oddychać. Mamy pierwszym lekiem z wyboru jest tutaj adrenalina, która powinna być podana domięśniowo. U małych dzieci nawet doszpikowo, to znaczy przez kość podudzia doszpikowo. Bo wtedy bardzo szybko dostaje się do krążenia. Naturalnie dożylnie byłoby najszybciej, ale kto to nosi, czy potrafi sobie wstrzyknąć szybko w takiej sytuacji adrenalinę. Są tak zwane peny, czyli takie strzykawki już gotowe do podania właśnie dla tych alergików, którzy przeżyli tego rodzaju wstrząs i wiedzą o tym zagrożeniu. Czyli jeszcze raz, bo to jest najważniejsze, bo tutaj można stracić życie. W przypadku wstrząsu anafilaktycznego, który spowodowany jest alergią, przede wszystkim ukąszenie owadów, osy, pszczoły, potem środki żywnościowe, takie jak orzechy, truskawki i leki, takie jak na przykład diklofenak. Jeżeli znane jest to, taki pacjent musi nosić przy sobie tak zwany pen, albo naturalnie unikać tych różnych rzeczy, ale to na przykład te orzeszki, które też powodują tego rodzaju rzeczy, są czasem tak <laughs> zakamuflowane, że nawet nie wiedząc można je spożyć. Leczenie przyczynowe polega na tym, że po pierwsze trzeba zidentyfikować alergen, dokładnie co to jest, jakie to są pyłki, jakie to są owady, jakie to są środki żywnościowe i to się robi przy pomocy takich testów przezskórnych. Przeprowadzają je zazwyczaj dermatolodzy i oni są w tym dość dobrze wyszkoleni.
Po stwierdzeniu, na co ten chory jest uczulony, prowadzi się tak zwane desensybilizację, to znaczy odczynienie, odwrażliwienie, najlepsze słowo byłoby tutaj, które wymaga dużej dyscypliny. To znaczy, jeżeli ktoś się decyduje na to, to musi rzeczywiście być bardzo zdyscyplinowany, ponieważ ten proces desensybilizacji trwa może nawet do 3 lat. I tutaj są regularne iniekcje konieczne podskórnie, podawanie od bardzo, bardzo, bardzo małej ilości alergenu, potem do dawek wzrastających i to jeszcze nie tylko samo podanie tego alergenu, tylko ten pacjent musi zostać na około 20 minut do pół godziny w praktyce lekarskiej, w razie by wystąpiła reakcja alergiczna. I tutaj, czyli to musi być zawsze zaprogramowane, że jest właśnie pod nadzorem i wtedy jak te po 20 minutach, pół godzinie nie ma żadnej reakcji, to wtedy można pójść do domu, ale znowu za tydzień czy za dwa, tak jak ten lekarz to przeprowadzają lekarze dermatolodzy i oni są do tego przygotowani, w razie czego w razie wystąpienia powikłań interweniują. Desensybilizacja najlepiej to są właśnie, najlepiej działa w przypadku właśnie tych pyłków roślinnych, w przypadku alergii pokarmowej nie aż tak dobrze. Także z tym też trzeba się liczyć, podejmując decyzję o podjęciu desensybilizacji. I to by było najważniejsze, jeśli chodzi o alergię. Na te inne typy alergii, typ drugi albo trzeci, są już tak specyficzne i tak fachowe, że wydaje mi się, że nie ma tutaj powodu, żeby się na ten temat rozgadać. Myślę, że Państwu się to podobało. Jeżeli tak, to przekażcie wideo dalej do swoich znajomych, przyjaciół, o których wiecie, że cierpią na tego rodzaju rzeczy. Jeżeli nie są poinformowani, to można ich na ten temat, to mogą z tego wideo skorzystać. Jestem ciekawy komentarzy Państwa i ewentualnie sugestii, na jakie jeszcze tematy byście chcieli usłyszeć. Już parę sobie wziąłem, że tak powiem, do serca i przygotowuję. Dziękuję bardzo na dzisiaj za uwagę i do zobaczenia i do usłyszenia.